Kiedy otworzyła te zaproszenie złotą kartą, jej ręce zaczęły drżeć. Miliarder, ten sam mężczyzna, którego znała od lat, ten, który nigdy nie spoglądał na dziewczyny takie jak ona, prosił ją, aby była jego towarzyszką na ślubie. Ale nie wiedziała, że ta noc będzie początkiem czegoś, co zmieni jego życie na zawsze. Nie wiedziała, że właśnie w tym momencie, gdy kartkę tę trzymała w dłoniach, los się obrócił. A najstraszniejsze było to, że on, ten zamożny, niedostępny mężczyzna, już czuł, że coś fundamentalnie się zmienia. Wszyscy wokół niego mówili o jego bogactwie, o jego potędze, o tym, jak ma wszystko. Ale żaden z nich nie widział, że brakuje mu jednego, czegoś, czego żadne pieniądze nie mogą kupić. Tej nocy, gdy wysłał to zaproszenie, już wiedział. I właśnie wtedy, gdy ona przeczytała te słowa, znali się oboje, że nie będzie odwrotu. Jej imię to Zofia. Miała 26 lat i pracowała jako sprzątaczka w jednym z najluksusowszych apartamentowców w mieście. Każdego dnia wchodziła do pomieszczeń pełnych ludzi, którzy nigdy naprawdę na nią nie patrzyli. Była tylko dziewczyną do sprzątania, tą niewidzialną częścią ich światów. Jej rodzina żyła na obrzeżach miasta, w małym domu, w którym każdy grosz miał znaczenie. Jej matka pracowała jako pielęgniarka, pracując przez całą noc, aby utrzymać ich oboje. Zofia nigdy nie narzekała, ale niosła w sobie głęboką biedę, nie tylko finansową, ale emocjonalną. Każdy dzień był powtórzeniem tego samego, rutyna bez nadziei. Zaczęła wierzyć, że nie przeznaczeniem dla niej jest życie pełne marzeń. Nikomu naprawdę nie byłaby potrzebna. A potem pojawił się Aleksander. Miliarder, właściciel imperium technologicznego, mężczyzna, którego twarze przechodziły przez czołówki gazet, który jeździł prywatnym samolotem i spędzał weekendy na jachtach. Przez wiele miesięcy Zofia sprzątała jego apartament, ten na 55. piętrze, z widokiem na całe miasto, z meblami, które kosztowały więcej niż jej dom. Nigdy do niej nie mówił, nigdy jej nie widział. Ale coś się zmieniło kilka miesięcy temu. Nieoczekiwane spotkanie na schodach. Jej torba się przewróciła, a wszystkie jej rzeczy rozrzuciły się po drewnianej posadzce. Zamiast przejść obok, on się zatrzymał. Pomógł jej je zbierać. I w tamtym momencie, gdy ich ręce niemal się dotknęły po ostatniej rzeczy, coś błysnęło w jego oczach, coś, czego Zofia nie potrafiła zidentyfikować. To był pierwszy raz, gdy właściwie na nią patrzył. Od tamtej pory wszystko się zmieniło. On zaczął rozmawiać z nią. Pytał o jej życie, o jej marzenia, o tym, co czuje. Dla Zofii to było snem. Ale nigdy nie wyobrażała sobie, że może to być coś więcej niż zwykła uprzejmość bogatego człowieka wobec ubogiej dziewczyny. Aż do tej nocy, gdy otrzymała zaproszenie na ślub jego najlepszego przyjaciela i kartka zawierała jego osobistą notatkę: chciałbym, żebyś była tam ze mną. To by dla mnie wiele znaczyło. Aleksander.
W tym momencie Zofia rozumiała, że historia nieoczekiwanego spotkania właśnie się zaczęła. Nie wiedziała jeszcze, że miłość, którą zaraz poczuje, będzie intensywniejsza, bardziej bolesna i bardziej prawdziwa niż wszystko, co kiedykolwiek wyobrażała sobie w swoich nocnych marzeniach. To jest opowieść o tym, jak jedna noc na ślubie zmieniła wszystko. To historia o mężczyźnie, który miał wszystko, miliardy, pałace, moc, a odkrył, że brakuje mu najprostszych rzeczy, szczerości, prawdziwych emocji, kogoś, kto go kochał nie dla jego pieniędzy, ale dla niego samego. To opowieść o dziewczynie, która pracowała za grosze i żyła w cieniu, a znalazła się nagle w blasku światła, który mogłaby ją spalić. Ale nie będzie to zwykła historia o bogatym i biednej.
Nie.
Ta noc na ślubie będzie początkiem nieoczekiwanego spotkania, które przeradzi się w najintensywniejszą miłość, jakiej żadne z nich nie zaznało. Będą się całować pod gwiazdami na dachu hotelu, będą dzielić sekrety, które nigdy nie powiedzieli nikomu innemu. Ale wraz z miłością przyjdzie zakazana namiętność, bo świat Aleksandra nie toleruje takich różnic. Jego rodzina, jego biznesowi partnerzy, cała jego sieć będzie im przeciwna. Zofia odkryje, że miłość nie zawsze wystarczy. Że czasami trzeba dokonać poświęcenia miłości, aby chronić tego, kogo się kocha. A Aleksander stanie przed najtrudniejszą decyzją w swoim życiu, czy wybrać swoją dziedzicę, swoją pozycję, swoją przyszłość zaplanowaną od lat, czy wybrać tę biedną dziewczynę, która zmieniła wszystko w jego sercu. W ciągu następnych dni, tygodni, będą musiały rozwiązać zagadkę, która zdawała się niemożliwa. Czy można żyć pełnym życiem, gdy żyjesz w całkowicie różnych światach? Czy przeznaczenie może zmienić zasady gry? I przede wszystkim, czy złamana obietnica, którą będą musieli sobie złożyć, może być największą miłością, jaką kiedykolwiek poczują? Ta noc na ślubie to nie koniec historii. To dopiero początek. Początek czegoś, czego żadne z nich się nie spodziewało, a co całkowicie zmieni sposób, w jaki patrzą na życie, miłość i sens bycia razem. Deszcz padał na ulice miasta, gdy Zofia stała przed lustrą w małym pokoju, którego dzieliła z matką. Czarna suknia, jedyna, jaką miała, nie wyglądała ani trochę jak rzeczy, które widziała na fotografiach gości, którzy przychodzili do apartamentu Aleksandra. Jej dłonie drżały, gdy pracowała nad swoimi włosami, starając się sprawić, że wyglądałyby elegancko. Matka stała w drzwiach, z wyrazem zdziwienia i niepokoju na twarzy. Skąd znasz takiego człowieka? Zapytała po raz setny. Zofia nie potrafiła odpowiedzieć. Nie mogła wyjaśnić, że miliarder widział ją w inny sposób niż inni. Że spojrzał na nią, jakby była osobą, a nie przedmiotem. Gdy przyjechał po nią limuzyna, czarna, lśniąca, pachniąca skórą i drewnianymi wykończeniami, Zofia prawie nie mogła oddychać. Nigdy w życiu nie siedziała w tak luksusowym samochodzie. Szofer nie mówił nic, tylko patrzył przed siebie, ale Zofia czuła jego zdumienie.
Kim jest ta dziewczyna? Sala weselna była oszałamiająca. Tysiące świec, kwiaty wszędzie, muzycy na żywo grający melancholijne utwory. Goście, wszyscy bogaci, wszyscy piękni, wszyscy wyglądający, jakby urodzili się w srebrnych łyżkach, przechodzili obok Zofii, rzucając jej dziwne spojrzenia. Kiedy Aleksander pojawił się w doorze, w idealnie dopasowanym smokingu, z włosami idealnie uczesanymi, Zofia zaparła dech w piersiach. Nigdy nie widziała go w taki sposób. Zawsze widziała go w domowym ubraniu, czasami zmęczonego po długich spotkań biznesowych. Ale teraz, teraz wyglądał jak książę z bajki. Jego oczy natychmiast znalazły ją na sali, nawet pośród setek ludzi. Przeszedł prosto do niej, ignorując wszystkie inne rozmowy, wszystkie salutacje. Wyglądasz pięknie, powiedział, a jego głos był tak cichy, że tylko ona mogła to słyszeć. Jej policzki zapłonęły czerwienią. Nie była przyzwyczajona do takich słów. Nikt nigdy jej nie mówił, że jest piękna. On wziął jej dłoń, a ona poczuła, że cały świat znika, że już nic innego nie istnieje poza tym dotykiem. Tańczyli razem podczas pierwszego tańca, gdy orkiestra grała klasyczną melodię, a światła padały na nich jak reflektory. Jego dłoń na jej plecach była ciepła, pewna. Jej głowa osiągnęła dokładnie jego ramię. Był dla niej taki idealny, taki niedostępny, a mimo wszystko był z nią. W tamtym momencie, gdy się tańczyło, Zofia zapomniała o różnicy w ich światach. Zapomniała, że jego szuflada z skarpetkami kosztowała więcej niż jej całoroczne zarobki. Zapomniała, że jej matka pracuje jako sprzątaczka, a jego matka jest świetną szlachtą. Istniał tylko on i ona, i muzyka, i to uczucie, to nieprawdopodobne uczucie, które rosło w jej klatce piersiowej jak pożar. Musiałem cię tutaj przyprowadzić, szepnął, przyciągając ją bliżej. Musiałem, aby wszyscy widzieli, że jesteś ze mną. Jej serce zabiło szybciej. Czy to oznacza? Ale nie mogła dokończyć myśli. Gdzieś z tyłu sali, kobieta w błyszczących diamentach obserwowała ich, a jej wyraz twarzy był jak lód. To była matka Aleksandra, Countess Katarina, kobieta, której opinia liczyła się w biznesie i w. Jej spojrzenie było ostrzej niż nóż. Dwa razy ukłonił się przed nią podczas kolacji, ale ona ledwo go słuchała. Po obiedzie, gdy Aleksander poszedł po drink, zbliżyła się do Zofii. Jestem pewna, że jesteś miłą dziewczyną, powiedziała, ale jej głos brzmiał jak jad. Ale musisz zrozumieć. Mój syn ma obowiązki. Ma przyszłość, którą planowaliśmy od lat. Nie może jej zmarnować dla kogoś, pauza, znacząca pauza, dla kogoś z twojego pochodzenia. Słowa uderzyły Zofię jak fizyczny cios. Jej oczy zaświeciły się łzami, ale starała się je powstrzymać. Rozumiesz, prawda?
Dodała matka Aleksandra, patrząc na nią z pogardą. On jest dobry. Zbyt dobry. Czasami pomył sympatię z miłością. To się minie. A ty będziesz mądra i znikniesz, zanim zniszczycie jego życie. Zofia nie odpowiedziała. Nie mogła. Gardło miała ściśnięte. Właśnie w tamtym momencie Aleksander wrócił, nieświadom konfrontacji. Ale Zofia widziała zmianę w jego twarzy. Widział, jak jego matka się oddalała. Wiedział. On zawsze wiedział. Po ślubie Aleksander zabrał ją na dach hotelu. Pod gwiazdami, z miastem rozciągającym się pod nimi jak ocean świateł, siedli na metalowych leżakach, otuleni chłodem nocy. Jego kurtka leżała na jej ramionach, paczniała nim, jego kolnią, jego światem. Przez długi czas nic nie mówili. Tylko słuchali odgłosów miasta i swojego własnego oddechu. Wreszcie Aleksander wziął jej dłoń. Słyszałaś, co powiedziała moja matka? To nie było pytanie. Zofia skinęła głową. Nie mogę jej prosić, aby się mylił, powiedział powoli. Moja rodzina ma znaczenie. Moja pozycja ma znaczenie. Wiem, że to brzmi okropnie, ale to jest moja rzeczywistość. Całe moje życie było zaplanowane. Moja kariera, moje małżeństwo, moja przyszłość, wszystko zostało już zaplanowane dla mnie, zanim się urodziłem. Zofia słuchała, nie przerywając. Ale, i tutaj jego głos się załamał, od momentu, gdy cię spotkałem, zacząłem zastanawiać się, czy chcę tego życia. Czy chcę być szczęśliwy, czy tylko bogaty. Łzy stanęły w oczach Zofii. To był pierwszy raz, gdy usłyszała coś takiego. Aleksander, zaczęła, ale on złożył palec na jej ustach. Nie, powiedział. Muszę ci powiedzieć coś. Coś, czego nie powiedziałem nikomu. Kiedy byłem młodszy, moja matka zabiła moim sercem pierwszą dziewczynę, którą kochałem. Była z biednej rodziny, pracowała jako nauczycielka. Matka powiedziała mi, że moja przyszłość jest ważniejsza, że powinienem myśleć o biznesie, o dynastii, o pieniądzach. Posłuchałem. Zawsze posłuchałem. A ona, ta dziewczyna, którą kochałem, wyszła za mąż za kogoś innego. Widziałem ją jeden raz, 5 lat później, w kawiarni. Była szczęśliwa, z mężem i z dzieckiem. I wtedy zdałem sobie sprawę z czegoś strasznego. Zdałem sobie sprawę, że ja nigdy nie byłem szczęśliwy. Jego głos był ledwie słyszalny. Zofia ścisła jego dłoń. Rozumiała, że właśnie dzielił się z nią czymś głębokim, czymś, co zmieniło jego życie. Od tamtej pory przysięgłem sobie, że nigdy nie pozwolę swoim rodzicom znowu mi powiedzieć, kogo mam kochać, powiedział, patrząc jej prosto w oczy. Ale to jest nieco skomplikowane, bo moja matka nie tylko kontroluje moją emocjonalną przyszłość. Ona kontroluje też moje finansowe. Połowę mojego imperium biznesowego jest zapisane na nią.
Jeśli mnie nie posłucham, może zniszczyć wszystko, co zbudowałem. Może zostawić mnie bez grosza. Zofia poczuła zimny dreszcz. To była rzeczywistość bogatego życia, że nawet miliardy mogą być narzędziem kontroli. Ale wiesz, co jest najgorsze? Zapytał, a jego głos był pełen bólu. Najgorsze jest to, że będę musiał wybrać. Między tobą a tym, co mi zostało z tej pustej przyszłości. I nie wiem, czy będę wystarczająco odważny, aby wybrać ciebie. Te słowa zawisły między nimi jak topniejący lód. Zofia nie wiedziała, co powiedzieć. Została właśnie konfrontowana z rzeczywistością, że miłość, którą czuli, może nie być wystarczająca. Że los może być okrutny nie w momencie poznania się, ale w momencie, gdy trzeba dokonać wyboru. Wciąż nie wiedziała, że ta noc, ta noc pod gwiazdami, byłaby jedną z ostatnich nocy, którą spędzą razem bez bólu, bez sekretu, bez zakazanej namiętności, która miała ich całkowicie zmienić. 3 dni później Zofia przyszła do apartamentu Aleksandra, aby go posprzątać, jak zwykle. Ale apartament był pusty. Jego biurko, zawsze zaśmiecone papierami, notatkami, śladami jego pracy, było kompletnie czyste. Jej serce zaczęło bić szybciej. Gdzie on jest? Czekała przez godzinę. 2 godziny. Jej telefon pozostał cichy. Wreszcie, wciśnięty pod drzwi, znalazła kartkę. Jej ręce zadrżały, gdy ją przeczytała. Zofia, musiałem wyjechać na biznesową podróż do Londynu. Nie mogę ci powiedzieć, kiedy wrócę. Moja matka wie teraz o nas. Wie wszystko. Nie wiem, co się stanie, ale wiem, że jeśli będę z tobą teraz, zniszczę ciebie, siebie i wszystko, co mnie kochało. Przepraszam. A. Kartka spadła jej z dłoni na podłogę. Następnych 5 dni to był koszmar. Zofia nie mogła pracować, nie mogła spać. Sprawdzała swoją wiadomość bezustannie, czekając, że Aleksander się odezwie. Nic. Pusta cisza. Jej matka zauważyła zmianę. Co się stało? Zapytała, obserwując córkę, która siedziała na łóżku, wpatrując się w ścianę. Zofia nie mogła jej powiedzieć. Jak wyjaśnić taką miłość, taką stratę? Jak wyjaśnić matce, że byłaś blisko czegoś magicznego, a potem zostałaś sama z ciągle biegnącymi łzami? W piątek wieczorem, gdy Zofia przeszła obok budynku apartamentów, zobaczyła coś, co sprawiło, że świat się zatrzymał. Aleksander wchodził do wejścia, ale nie sam. Obok niego szła wysoka, elegancka dziewczyna, z włosami jak jedwab, w sukni wartej mniej niż mała liczba jej najlepszych zarobków. Dziewczyna mówiła coś, a on śmiał się, głośno, swobodnie, jak gdyby ostatnie dni nigdy się nie zdarzyły.
Zofia ścisła sobie gardło. Kto to była? Kiedy zbliżyli się do drzwi, usłyszała fragment rozmowy. Matka ma rację, powiedziała dziewczyna, całując go w policzek. Ta dziewczyna ze sprzątaczki była tylko przygodą. Ty się urodziłeś do czegoś bardziej, do nas. Aleksander nie odpowiedział, ale też nie zaprotestował. A to było gorzej niż każde słowo. To było potwierdzenie największych obaw Zofii, że może jednak nie był wystarczająco odważny. Że może jego matka miała rację. Że może on był zbyt głęboko uwikłany w ten świat, aby ją wybrać. Tej nocy Zofia siedziała w swoim małym pokoju i płakała, nie z bólu, ale z zakazanej namiętności, którą czuła. Miłość, którą niosła w sobie, była tak silna, tak wszystko pochłaniająca, że prawie ją odebrała oddech. Ale teraz wiedziała również coś innego. Wiedziała, że musiała go puścić. Że jeśli go naprawdę kochała, musiała mu pozwolić na to, aby żył w swoim świecie, bez niej, bez jej bólu, bez tego wszystkiego. Przysięła sobie w tamtą noc, siedząc sama w ciemności, że jeśli Aleksander wróci, i ona wciąż nie wiedziała, czy wróci, będzie mu musiała powiedzieć: idź. Żegnaj. Zapomnij o mnie i bądź szczęśliwy. To była obietnica, którą złożyła swojemu sercu, ale nie wiedziała jeszcze, że nie będzie w stanie jej dotrzymać. 2 tygodnie minęły jak 2 lata. Zofia wróciła do swojej starej rutyny: sprzątanie, praca, powrót do domu, sen, powtórzenie. Ale wszystko było inne. Każdy pokój, w którym była, wydawał się pusty. Każdy dźwięk sprawiał, że skakała, myśląc, że to on. Jej matka próbowała jej pomóc, siedząc obok niej wieczorami, ale nawet ona nie znała słów, które mogłyby wypełnić tę przepaść. Zofia schudła o kilka kilogramów. Jej oczy były zawsze czerwone. Koleżanki z pracy mówiły jej, aby zapomniała o bogatym chłopaku, nigdy dla ciebie nie było przeznaczenia, ale te słowa tylko pogłębiały jej ból. Ponieważ ona wiedziała, że było. Wiedziała, że przy tych gwiazdach, na tym dachu, było to rzeczywiste. Było to najrealne, co kiedykolwiek czuła. A potem, w trzeci poniedziałek, przyszła jej wiadomość. Nie od Aleksandra, od jego kierowcy. Pani Zofia, pan Aleksander chciałby się z panią spotkać. Dziś wieczorem, o 10:00, w kawiarni Blue Ray Mare. Jej serce zaczęło bić tak szybko, że myślała, że może się złamać. Przez całe godziny siedziała na łóżku, czytając tę wiadomość ponownie i ponownie. Czy to był test? Czy to była finta? Czy on naprawdę chciał ją widzieć? O 10:00 wieczorem była w tej kawiarni, siedząc przy najmniej widocznym stoliku, czekając. Jej ręce drżały. Jej oddech był płytki. Kiedy wszedł, była pewna, że upadnie. Wyglądał gorzej niż ona, szczęk zaciśnięty, oczy z cieniami, włosy nieco zlepione. Siedział naprzeciwko niej bez słowa przez długą chwilę.
Nie mogę, powiedział wreszcie. Nie mogę bez ciebie żyć, Zofia. Spróbowałem. Robiłem wszystko, co mi kazała moja matka. Poszedłem do Londynu, spotkałem się z tą dziewczyną, Nicolettą, którą rodzina wybrała dla mnie. Ale każda sekunda z nią była torturą, ponieważ myślałem o tobie. O tobie pod gwiazdami. O tobie, jak powiedziałaś moje imię. O tobie, jak twoje oczy świetliły się, kiedy się uśmiechałaś do mnie, jak gdybyś była z kimś godnym bycia kochanym. Łzy płynęły mu po policzkach. Powiedziałem matce, że się nie ożenię z Nicolettą. Powiedziałem jej, że ją kocham, że to jest tajemnicą, którą nosiłem w sercu od momentu, gdy złamałaś moje myśli, kiedy podniosłaś tę torbę na schodach. Zofia nie mogła oddychać. Aleksander. Zaczęła, ale on ściskał jej rękę. Czekaj. Musiałem ci jeszcze coś powiedzieć. Moja matka powiedziała mi, że jeśli będę z tobą, zablokuje moje konta, zabierze kontrolę nad biznesem, wyrzuci mnie z rodziny. Ona powiedziała, że będę śmieciem bez jej wsparcia. Wstał, oddychając głęboko. Więc powiedziałem jej, że nie obchodzą mnie już pieniądze, że biorę drugą szansę na miłość, którą mi dała, że wolę być biedny i szczęśliwy z tobą, niż bogaty i martwy w środku. Zofia płakała teraz, nie ze smutku, ale z czystej, nieograniczonej nadziei. Ale Aleksander patrzył na nią z czymś innym w oczach, czymś, co wyglądało na wątpliwość. Ale jest problem, powiedział wolno. Moja matka mi powiedziała, że jeśli będę z tobą, będę musiał pozwolić na coś, czego nigdy nie pozwoliłem. Będę musiał pozwolić publiczności, mediom poznać nas. To będzie skandal. Twoja rodzina, twoja matka, będzie zaatakowana, będzie nienawidzona przez ludzi, którzy myślą, że jesteś złotniczką albo szantażystką. Zofia poczuła zimny dreszcz. On wybierał ją, ale jego wybór miał cenę, którą mogła zapłacić jej matka, a nie on sam. To była najprawdziwa zakazana namiętność, którą kiedykolwiek znała. Tej nocy Aleksander zabrał ją do apartamentu. Po raz pierwszy byli tam razem bez strachu, bez ukrywania. Muzyka grała cicho, świece mienił się w ciemności. Ale atmosfera nie była romantyczna, była intymna i nieznośnie smutna. Zofia usiadła na kanapie, a on klęknął przed nią, biorąc jej twarz w dłonie. Muszę ci powiedzieć wszystko, powiedział, a jego głos drżał. Muszę ci powiedzieć o rzeczach, które zmienią wszystko. Ale najpierw, powiedz mi, czy mnie kochasz? Naprawdę?
Zofia patrzył na niego, na tego mężczyznę, który był jej przeznaczeniem, jej nieoczekiwanym spotkaniem, jej większym niż życiem marzeniem. Tak, szepnęła. Kocham cię bardziej, niż myślałam, że ktokolwiek możemy kochać. Aleksander przetarł jej łzy z policzków. Dobrze. Bo to, co mam ci powiedzieć, może wszystko zniszczyć. Moja matka, ona jest chora, Zofia. Bardzo chora. Nie żyje już więcej niż rok. Gdy się urodziła, lekarz powiedział jej, że ma zaawansowanego raka. Nikt o tym nie wie. Nawet ja dowiedziałem się dopiero tydzień temu, gdy przysłuchiwałem się jej rozmowie telefonicznej z lekarzem. Zofia poczuła, jak jej serce się ścieśnia. Dlaczego mi to mówisz? Zapytała. Aleksander wstał i przeszedł do okna, patrząc na poniżej. Bo to zmienia wszystko. Moja matka, ona chce, aby się uspokoiła. Aby zawartego małżeństwo z dziewczyną, którą wybierze. Ale nie z powodu pieniędzy ani statusu, z powodu strachu. Z powodu osamotnienia. Nie chcę umierać samotna. A potem przychodzisz ty. Ty, którą kocha bardziej, niż kiedykolwiek mogła kogoś kochać. Zofia wstała i przytuliła go od tyłu. Aleksander, ona się będzie bać. Strach każe nam robić rzeczy, które nas nie reprezentują. Wiem, powiedział cicho. I właśnie dlatego złożyłem jej ultimatum. Powiedziałem jej, możesz mnie zniszczyć. Możesz zabrać moje pieniądze, mój biznes, moją rodzinę. Ale nie możesz zabrać mojego serca. Powiedziałem jej, że będę z Zofią, niezależnie od tego, co się stanie. I, tu głos mu się załamał, powiedziałem jej, że jeśli naprawdę mnie kochasz, zaakceptujesz ją jako moją wybankę. Zaakceptujesz nas. W tamtym momencie telefon Aleksandra zadźwięczał. Jego matka. Wstali oboje, trzymając się za ręce. Odbył rozmowę, a Zofia widziała, jak jego twarz zmienia się z każdą chwilą. Gdy się skończył, patrzył na Zofię z wyrazem, który nie mogła rozszyfrować. Powiedziała tak, szepnął. Moja matka powiedziała tak. Nie jest szczęśliwa, ale powiedziała, że jeśli to oznacza, że będę przy niej w jej ostatnich miesiącach, zaakceptuje ciebie. Zaakceptuje nas. Zofia padła na kolana, a głos jej się załamał. Ale czekaj, to nie były łzy radości. Były to łzy czegoś innego. Coś, o czym nie mogła powiedzieć. W tamtym momencie uświadomiła sobie, wybór został dokonany nie przez Aleksandra, ale przez jego umierającą matkę. Jego miłość nie zmusiła jego matkę do zmiany. Śmierć to zrobiła. I to była najbardziej smutna, najtrudniejsza rzeczywistość do zaakceptowania. Bo oznaczało to, że może nigdy nie będzie się czuć, jakby jego rodzina ją naprawdę chciała. Mogła być tylko pogodzonym białym krzyżem, przyjętym z powodu czasu, który się kończy. Aleksander widział zmianę w jej twarzy. Co się stało?
Zapytał, podnosząc ją z kolana. Jesteś smutna. Zofia podniosła wzrok i w tamtym momencie wypowiedziała słowa, na które czekała całe życie, ale także te, których najbardziej bała się usłyszeć. Aleksander, kocham cię, powiedziała łamiącym się głosem. Ale wiesz, że ona nigdy naprawdę mnie nie zaakceptuje. Akceptuje mnie tylko dlatego, że umiera. Przyjmuje nas, bo wie, że nie będzie żyć długo, aby obserwować naszą porażkę. A ja nie chcę być wyborem z desperacji. Nie chcę być ucieczką od śmierci. Chcę być wyborem z miłości. Słowa zawisły między nimi ciężkie i niemożliwe. Ale co to oznacza? Zapytał Aleksander, a jego głos był prawie nieaudialny. Zofia wiedziała, że odpowiedź, którą miała dać, będzie powiedziana w momencie, gdy obie dokonają wyboru, który zmienią ich życie na zawsze. I w tamtym momencie, właśnie tam, wszystko zależało od tego, czy będzie wystarczająco mocna, aby mówić rzeczy, które zniszczyłyby ich obu.